Cześć, dzień dobry, witam się z Wami bardzo serdecznie w, w, w czwartek. I co? Pomyślałam tak totalnie spontanicznie, że nakręcę znowu stylóweczki, taki przegląd tygodniowy stylóweczek. Widzę, że te filmy nawet się przyjmują i ogólnie, że chyba Wam się podobają, więc stwierdziłam, dobra, mamy lato, troszeczkę chłodniejsze, więc też w sumie opcja, żeby pokazać coś innego i w sumie też coś nowego. Tą koszulę, koszulinę, taką beżową, ona ma bardzo ładny kolor i jest wykonana z takiej mięciutkiej wiskozy. Mam już z rok, półtora roku. Chodzę w niej rzadko, ale stwierdziłam, że czas najwyższy dać ubraniom szansę. Taka szafa na nowo. Zawiązałam ją tylko delikatnie, bo była troszeczkę przydługa. Niżej mam spodnie, to jest mój świeżutki nabytek z Lumpeksu, to jest H M. Rozmiar chyba trzydzieści osiem, one są tak jak widać w paski, takie kuloty luźne, super są bardzo, fajnie się w nich czuję, jest mi wygodnie. E, tak, lustro jest standardowo upierdzielone, ale to jest, wiecie, never ending story. Na stopach mam adidaski, stwierdziłam, że postawię dzisiaj na adidaski, bo tak wiecie, może padać. Wczoraj miałam sandały i to był błąd, bo po prostu stopy mi tak przemokły. Więc dzisiaj adidaski białe, bardzo wygodne, już rozchodzone, w których mogę śmiało jechać, załatwiać sprawy, bo w sumie zaraz uciekamy załatwiać sprawy. I torebka taka mieszcząca soczki, portfel, taśmę i nożyczki, Puccini, taka brązowa, to jest mój prezent urodzinowy chyba sprzed dwóch lat, jakoś tak mi się wydaje. No i tak się dzisiaj prezentuje. Kolorystyka dosyć stonowana, ale jest wygodnie, jest praktycznie, może nie jakoś tak, wiecie, mega, ym, mega, mega na sportowo. Mogę chyba uciekać.
Cześć wszystkim, witam się z Wami weekendowo i zapraszam Was oczywiście na kolejną stylóweczkę. Dzisiaj coś bardzo luźnego, klasycznego, w stonowanych kolorach raczej. E, zaczynam od kurtki, którą w sumie dosyć często chyba Wam pokazuję, ale bardzo ją lubię, bo ona jest, wiecie, taka krótsza, taliowana e, i naprawdę bardzo fajnie mi się ją nosi do rzeczy z wyższym stanem. Pod spodem mam taki e, top. Jest w takim ciemnym, zielonym kolorze, lniany, bardzo przyjemny, bardzo wygodny. Na dole, tak jak widać, jest spódnica, którą w sumie też dosyć często Wam pokazuję. Czarna w musztardowe kwiatki. I tutaj są jeszcze takie listki, których kolor bardzo mi e, zawsze pasuje do tego topu. E, na nogach klapuszki, moje ulubione, najwygodniejsze, do tego torebka Puccini, która w sumie fajnie mieści wszystkie takie podstawowe rzeczy. I o, tak się dzisiaj prezentuje. Jest tak, wiecie, klasycznie, wygodnie. No i z ulubioną spódnicą.
Cześć, witam się z Wami kolejnego dnia i e, zapraszam Was na taką moją codzienną stylówkę, na wyjście szybkie do sklepu i na delikatne ogarnięcie przestrzeni. Wzięłam okularki przeciwsłoneczne. Stwierdziłam, że wiecie, trzeba je w końcu nosić, a kiedy jak nie latem. E, góra jest taka dosyć prosta, stonowana, to jest mój łup z wyprzedaży z H M u. Bardzo lubię ten top, bo on jest właśnie taki neutralny, bazowy, pasujący do wielu rzeczy. Myślę, że śmiało i jesienią pod jakiś sweter będę go nosić. Małym minusem jest to, że jest troszeczkę wycięty, ale okej, trudno. Postawiłam na taką małą brązową torebusię z koroną, żeby po prostu, wiecie, tutaj schować kartę, gotówkę i wcisnąć jakąś folióweczkę, ewentualnie, wiadomo, klucze, tego typu rzeczy. No i tak, tutaj na dole mam moją zdobycz, moją perełeczkę z Vinted. To jest spódnica, jak widać, taka długość midi z rozporkiem w panterkę, której przypominam kiedyś bardzo, bardzo nie lubiłam. I to jest spódnica dziewięćdziesiąt pięć procent wiskozy, reszta to jest elastan, w której po prostu czuję się jak gwiazda filmowa. E, bardzo mi się podoba naprawdę. Myślę, że no jesień będzie należała zdecydowanie do niej, bo ona super będzie wyglądała też z rajstopami. No i na stopach, tak szafa jest popisana, e, na stopach mam e, takie małe koturniaczki też w panterkę, no ale w sumie często pytacie, czemu nie noszę takich nieco wyższych butów. Głównie ze względów na to, że wygodniej jest mi praktyczniej założyć płaskie buty i szybko gdzieś tam biec, ale stwierdziłam, że w sumie te buty są jak najbardziej spoko, one nie są jakoś mega wysokie, więc mogę w nich śmiało do tego sklepu potuptać, no a dzięki temu w sumie zyskuję parę dodatkowych centymetrów, także tak się dzisiaj prezentuje. Cześć wszystkim, witam się z Wami bardzo serdecznie i zapraszam Was oczywiście na kolejną stylóweczkę. U nas dzisiaj tak raczej po domowemu, podziałkowemu, więc e, niczego wybitnego Wam nie pokażę. E, postawiłam na e, moją, jedną z moich ulubionych e, koszulek z napisem klasa i szyk. Ona jest w takim pięknym fioletowym e, kolorze i to jest marka Nary. Naprawdę muszę przyznać, że pierze się tą koszulkę świetnie i nic się ani z nadrukiem nie dzieje, ani z samym materiałem. Do tego dobrałam tą spódniczkę, którą Wy już na pewno widzieliście. Taka w esy floresy, kolorowa, typowo letnia. Tutaj mini torebeczka, co by zmieścić klucze od domu, od auta i telefon, bo jedziemy zaraz do paczkomatu. Na nogach mam buty espadrylki. To jest generalnie Tommy Hilfiger, ale powiem Wam, że jestem rozczarowana, bo nie mogę w ogóle tych butów doprać. Więc kicha, ja myślałam, że materiał będzie się super prało, no ale niestety szału nie ma, więc to są takie moje teraz podziałkowe buty, co by je, wiecie, doorać. No i o tak się dzisiaj prezentuję, tak jak wspomniałam, nic szczególnego, nic eleganckiego, tylko tak o. Cześć wszystkim, witam się z Wami bardzo serdecznie środowo i zapraszam Was oczywiście na kolejną stylóweczkę. Dzisiaj postawiłam na białą, stonowaną górę, którą Wy już z pewnością widzieliście w którymś lookbooku. To jest taka ala pieluchowa bluzka, którą złapałam w lumpie, bardzo ją lubię, bo ona jest taka przewiewna, no i oczywiście do wielu rzeczy pasuje. Niżej mam takie luźne shorty, one też są z lumpa, w taki hawajski, wakacyjny wzór. Tutaj też mam trochę kwiatków, czyli ta torebka, taka szoperka z Monki, którą naprawdę bardzo lubię. Ona jest idealna, taka wiecie, na co dzień. Na stopach mam sandałki takie białe, no ale w sumie stwierdziłam, że jakoś tak najbardziej będą mi dzisiaj leżały. No i o, w ten sposób się prezentuje. Także tak o. Hej, cześć wszystkim, witam się z Wami bardzo serdecznie i zapraszam Was oczywiście na kolejną stylóweczkę. Dzisiaj stwierdziłam, że założę opaskę taką delikatnie rozweselającą, stonowaną całość. Zresztą moje włosy nie prezentują się zbyt wybitnie, ale do rzeczy. Postawiłam na taką dłuższą białą bluzkę złapaną w lumpie za trzy albo pięć złotych. To był dosłownie taki koszt. Tutaj mam moją torebeczkę Puccini. Ją dostałam na urodziny chyba w zeszłym roku, tak mi się wydaje. Albo dwa lata temu, która super mi służy, bo ona jest taka dosyć pojemna. Tak, żeby wiecie, złapać jakieś takie podstawowe rzeczy, mokre chusteczki. I tak, mam e, kolarki z H M u, to jest mój łup z wyprzedaży, e, które no tutaj mi się idealnie komponują właśnie z tą bluzką. Są takie beżowe, prążkowane, bardzo wygodne. No i na nogach mam te um, sandałki na takim delikatnym podwyższeniu. One są wygodne, super mi się sprawdzają też przy prowadzeniu auta, co jest bardzo istotne. Zatem tak jak mówiłam, no dzisiaj całość jest mocno stonowana, prosta, ale bardzo mi się podoba. Cześć, witam się z Wami yy, i pokazuję ostatnią stylóweczkę. Dzisiaj niestety pogoda jakoś nie zachęca do kombinowania, więc u mnie kolory są yy, bardzo bazowe, podstawowe, zresztą całość jest mocno bazowa, podstawowa.
Założyłam ten dzianinowy top, który uwielbiam. To jest taka moja ratunkowa rzecz, nie wiem co założyć, zakładam ten top. I dzisiaj stwierdziłam, że takim, taką nutką szaleństwa będzie taka narzutka kimono z frędzlami. Mam ją dosłownie drugi raz na sobie i nie wiem czemu, bo jest naprawdę bardzo fajną opcją. Wychodzę z dzieciakami, więc no ta saszeta musi być, to jest tak wygodna opcja. Nie muszę tego nigdzie zostawiać, nie martwię się, czy ktoś mi nie gwizdnie czegoś z portfela, bo mam po prostu to zawsze przy sobie i w niczym mi nie przeszkadza, ruchów nie krępuję. Niżej mam takie ciemne spodnie, no bo dzisiaj, mówię, taka pogoda jest średnio na jeża, bym powiedziała, więc takie rureczki, adidaski, co by było wygodnie, chociaż jedziemy na salę zabaw, <laughs> więc i tak będę śmigać w skarpetkach. No i o tak się dzisiaj prezentuję. Mówię, jest prosto, bazowo, podstawowo.